Witajcie w kolejnym filmie z serii z okazji 30-lecia uniwersum Jurassic Park. W dzisiejszym materiale odpowiem na najczęściej zadawane przez widzów pytania, które związane są z pierwszą trylogią Parku Jurajskiego. Jeśli chcesz, zostaw suba, a teraz zapraszam do oglądania. Jednym z najczęściej pojawiających się pytań jest to dotyczące velociraptorów z Isla Sorna. Konkretnie chodzi o to, czy te widziane w Zaginionym Świecie z 1997 roku mogły się spotkać z tymi, które widzieliśmy w Parku Jurajskim 3 z 2001 roku. Odpowiedź brzmi nie. Dlaczego? Już wyjaśniam. Głównym powodem jest sama Isla Sorna, a dokładnie jej budowa geograficzna. Sorna jest specyficzną wyspą, na której panują dwa mikroklimaty. Związane jest to z masywem górskim zatrzymującym ciepłe powietrze, który dzieli wyspę na dwie części, wschodnią i zachodnią. Dlatego też widzimy tam dwa odmienne krajobrazy w obu tych filmach. Zaginiony Świat to lasy iglaste z panującym wilgotnym i umiarkowanym klimatem. Z kolei Park Jurajski 3 to obraz dżungli z klimatem tropikalnym. Właśnie ten wspomniany masyw górski jest odpowiedzialny za to, że velociraptory z 1997 roku nie mogły się spotkać z tymi z 2001 roku. Podobnie jest z wszystkimi innymi żyjącymi w tamtym czasie dinozaurami na wyspie, które nie byłyby w stanie przedostać się na drugą stronę masywu. Jako ciekawostkę dołączam mapę Isla Sorna, gdzie zaznaczyłem, w których rejonach wyspy dzieją się akcje Zaginionego Świata i Parku Jurajskiego 3. Drugie pytanie, które pojawia się dosyć często, związane jest z brakiem udziału spinozaura w filmie Zaginiony Świat. Po części można by się odnieść do odpowiedzi dla pytania o velociraptory, ale w tym przypadku nie ma ona najmniejszego znaczenia, ponieważ w tamtym czasie spinozaur po prostu nie istniał. Nie było go na Isla Sorna podczas tamtych wydarzeń, bo został sklonowany dopiero 2 lata później. W 1997 roku, po śmierci Hammonda, to Masrani Global przejęło InGen i stworzyło nową placówkę badawczą na Sornie, a konkretnie na wschodniej części wyspy. Jak doskonale wiecie, sam spinozaur był sklonowany nielegalnie i to w dużej mierze przez takie nielegalne działania Masrani Global musiało zamknąć swój ośrodek badawczy i wypuścić wszystkie dinozaury, jakie udało im się sklonować. Dlatego też spinozaur w swojej części wyspy był drapieżnikiem szczytowym, głównie dlatego, że był w stanie pokonać tyranozaura.
Można powiedzieć, że pytanie dotyczące tego, który tyranozaur został zabity przez spinozaura, pojawia się najczęściej. Widzowie wiele razy piszą, że był to Buck, czyli samiec widziany w Zaginionym Świecie, siejący postrach chociażby w San Diego lub jego młode, czyli Junior. Jednak nie był to żaden z tych tyranozaurów. I tutaj pierwszy argument, jaki się pojawia, to znów sama Sorna i podział wyspy uniemożliwiający przedostanie się konkretnych dinozaurów w miejsca, gdzie toczyły się akcje filmów. Dla wielu widzów, którzy nie musieli wiedzieć o tym fakcie, sam wygląd tyranozaura z Jurassic Park 3 wydaje się znajomy i można go pomylić z Buckiem. Kolor skóry odpowiada temu, jaki przypisywany jest samcom w uniwersum Jurassic Park, czyli przeważający zielony kolor. Po drugie, dowód, że Buck nadal żyje, dostaliśmy w Jurassic World Dominion w jednej z końcowych scen. Jednak w kwestii Juniora nawet kolor skóry nie mógłby być tutaj dowodem, ponieważ sam Junior jest pierwszym naturalnie urodzonym T-Rexem w uniwersum i dlatego posiada zielony odcień skóry wymieszany z odcieniami brązu, który charakteryzuje samice tyranozaurów w Jurassic Park. Dalsze losy Juniora nie są nam znane, ale wszystko wskazuje na to, że nadal żyje na Isla Sorna. Spinozaur zabił więc tyranozaura o imieniu Bull, czyli byk, którego sklonowało Masrani Global mniej więcej w tym samym czasie co samego Spinozaura. To wszystko, co dziś dla Was przygotowałem. Mam nadzieję, że dla wielu widzów, którzy szukali odpowiedzi na te pytania, teraz jest już wszystko jasne. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam, cześć!